Hejo, ja jestem Aoi, a to Dark Cloud. Zaczynamy w tym samym miejscu, w którym ostatnio skończyliśmy. Idziemy na 10. piętro. Przydałoby się znaleźć to skrzydełko przyspieszające bieganie. Jak nie ciebie chciałam, tylko drugiego. O. Jak dobrze, że można go teraz zabijać tak łatwo. I fajnie, że w kombacie mogę też zmieniać sobie tego gracza. Ale naprawdę, ona jest dużo silniejsza w tej chwili. Już dlatego, że ma atrybut ognia. Zignorujmy cię. Kto jeszcze do mnie idzie? Jest dwóch, aha. Co robi ten drugi? Aha. Oni się chowają. <laughs> Oni się chowają jednocześnie. Gina. Nie pamiętam, kim była. <laughs> A właśnie, gdybym pominęła jakieś kulki, to nie jestem w stanie zrekonstruować do końca wioski, dlatego że brakuje albo mieszkańców, albo części ich domów. Także kulki są bardzo potrzebne. Co mi najbardziej by zaszkodziło w tej chwili? No weźmy poison. Na tym piętrze chyba najczęściej jest trucizna. O, ta fajna, która właśnie mówiłam ostatnio, że... Ostatnio, właściwie to przed chwilą mówiłam, że potrafi po prostu kradnie rzeczy od przeciwników. Zmienimy na tą i stąd wyciągniemy wtedy tak. Wyciągniemy tą. Oj. I ubierzemy tej drugiej. No i nie to chciałam zrobić. To chciałam zrobić, o. <laughs> Zwiększymy speed boost. I dajmy jej atrybut ten. Oj, prawie na niego wyszłam. I wracamy do wyjścia.
Tak, i to jest właśnie to piętro. Zawsze po zyskaniu nowego sojusznika prędzej czy później pojawia się piętro, które można przejść tylko tym nowym sojusznikiem. Jejku! Gościu, daj się zaatakować. Dziękuję. Wow. <laughs> Ojejku, takiego szczęścia to nie miałam od dawna w tej grze. Tu pewnie są drzwi? A jak? Otwórzmy je od razu. W razie gdyby mi się zdarzyło umrzeć w czasie zwiedzania tego przejścia, to mam już otwarte drzwi i byłby odblokowane następne piętro, byłoby odblokowane. A za nim jest chyba jeszcze jakiś duch. Nie! Smok! Mamy już smoka! Ekstra! Ten to jest akurat Fire Dragon, bo jeszcze jest Ice Dragon. Z tego co pamiętam. O Jezus! Jak dużo dużych potworów! Ten jest jeszcze przyjemny. To znaczy szybko go zabiję, ale ze smokiem chwilę dłużej zajmuje. Aha, bo jest ich dwóch. Ja się zastanawiałam, co tak szybko idzie. O, wyjście. Super. Otwórzmy od razu. Idziemy jeszcze po kulki, po skrzynki. I możemy wychodzić.
Oczywiście, co dostajemy na koniec? Mapę. Oj, ale wielki. Chciałam na niego popatrzeć. Jak na razie wystraszył mnie tylko duch, który zlał mi się ze ścianą i kompletnie go nie zauważyłam. I następne! O, słyszę jeziorko. A jednak nie, taka rozpacz. Przyjaciel kamień? Szybko zmiana i uciekamy. Ha. Ja też słyszałam jeziorko. O, kolejny przyjaciel kamień. Zaczarujmy broń. Nic mi nie dałeś. Słaby taki przeciwnik. Czyli jednak chyba warto iść tam na górę. Wygląda na to, że tam jest jedno pomieszczenie. Tak, dokładnie, jedno pomieszczenie. Ale przy okazji jest tutaj jeszcze wyjście, więc będziemy musieli tu wrócić tak czy tak. I aż dwie kulki obok siebie, super. Czy mamy już klucz? Chyba jeszcze nie. Tak, nie mamy jeszcze klucza, trzeba iść na dół. Od razu ich zmienimy, żeby było szybciej. Wygląda na to, że muszę zabić przyjaciela kamienia.
Fajnie, szybko poszło. Ale też mi nic nie dał. Smutno. Super. Gdzieś tu jest smok. Ciekawe, czy mnie ta kula trafi. Nie. Nie! Nie, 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 nie. <laughs> Nie. Wróć do mnie. Tak właśnie psuje się miecz. Dobra, dostaliśmy tutaj ten klucz. Właściwie już innej możliwości nie było co do zawartości tej skrzynki. Ekstra. Czasem właśnie może też to pole energetyczne może czasem po prostu zdjąć. Zepsuć broń, zdjąć ten właśnie poziom do minimalnego. No nie. Dziękuję. A jednak on miał klucz. Więc nawet nie będę szła już tam do góry, tam nie ma żadnych kulek, więc po prostu pójdziemy do wyjścia od razu.
Dobrze, zobaczmy, ile już mamy tych przedmiotów. Czy już zebraliśmy wszystko? Nie, jeszcze trochę nam brakuje. Dobra, zróbmy tak, zróbmy wiatrak. I drugi wiatrak. I tutaj tak, tutaj brakuje płotu. Tego. Oj, nie ławki, tylko lampy. Dobra. Super. Czyli właściwie brakuje nam kilku domów jeszcze po prostu. To idziemy na następne piętro. Oj, nie to miało być. Niespodzianka! Oj, wybrałam niechcący, chciałam to mniejsze. Cóż, dostaliśmy amulet. Też dobrze. O właśnie, propos amuletu. Propos amuletu. Mam już chyba dwa. Są dwie rzeczy, które warto robić z tymi amuletami. Warto je sprzedawać, bo są całkiem drogie. I warto je też trzymać właśnie tutaj w przedmiotach do użycia, ponieważ w razie właśnie ataku lodem albo tą chorobą, trucizną, no to to jest niwelowane. Fajnie, dostaliśmy mapę już na początku, super. Teraz się przyda, a nie kurczę, na sam koniec gry. Jak już odkryję wszystkie lochy, wszystkie pomieszczenia w tym lochu. Tak jest, to jest już przejście do pomieszczenia walki z bossem. Z tym fajnym, który jest na drzwiach. Jak widać, tutaj będziemy potrzebować... Jejku, będziemy potrzebowali klucza, żeby przejść dalej. Klucz zdobędę od mieszkańców wioski. I to będzie na tyle w tym odcinku. W następnym porozmawiamy z mieszkańcami wioski i w nagrodę za odbudowanie dostaniemy właśnie potrzebny klucz. Bye bye!